Myślę, że ten human dzisiaj pójdzie dobrze. Wjazdu nie przeczuwam od żadnej ze stron. To przecież nie na moją odpowiedzialność, skąd ja mam wiedzieć? Nie wiesz! Ej, a wiecie, gdzie jest Foster? Gdzie?
Na kierownicy.
Tam, gdzie jest toster. Peterek, Rozalka. Mianuję was mężem i żoną. Możecie się pocałować.
Piotruś, ślina leci.
O! O Jezu.
Kiedyś do księdza na kolanach się chodziło.
Ojej. Halo?
Jadę rozpędzony, będzie zaraz spadniarz wypier...
Dobra, dobra, dobra. My tam zaraz podjeżdżamy.
Nie!
Nie.
Czekaj, gdzie?
Gdzie?
Jeszcze jadę.
Dobra, jedź.
Czekasz na zakonie na mnie.
Dobrze, czekam na zakonie.
Pa.
Dobra, czekaj. Jest tam ktoś.
Ja na razie tylko 20 salt zrobiłem.
Puść, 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 puść!
O kur...
Dobra.
Wszystko jest podobnie.
Jedź, Bob.
Celuje do nas, celuje do nas.
Ta najśmieszniejsza była ta muzyczka, która się wyciszała coraz bardziej. Spadiniarze to mają mental.
Co to kurwa jest? Wyjeżdżaj z tym autem.
Są samochody. Zrzucaj.
Ja nie mam konta.
Nie da się, nie da się, nie da się.
Musisz...
Dobra, wysiądźcie i podłóżcie.
Co?
Wysiądź, podłóż, wysiądź, podłóż, go. Dawaj, dawaj, siadaj. Go, go, go!
No.
Mission complete!
Ja...
Tam.
Panowie, zapomniałem wam powiedzieć o jednym. Rozpierdolimy tą helkę o restaurację.
Ale ja nie mam spadochronu! Ja spadochronu!
Ja też nie.
Nie! Nie, nie, no kur... Karma, karma.
Siwy kur... Nie, tak, dobra, to ja się nie odzywam.
To są state trooperzy.
Ja się nie odzywam, ja się nie odzywam.
To jest State Troopers.
Kurwa nasi! Co za debil! A, panie Sniczu, ja bym prosił już o tutaj jeden. Tylko telefon proszę, telefon włożyć. Ci w dupę to actually nie obraza, tylko dla ciebie raczej zachęta.
To w 7 będziemy autem jechać.
No, unlucky. Jest jak jest.
Dobra.
Widziałeś to?
Tak, no to było niezłe.
Tak, jeszcze nie wjechałem tutaj. Kopcimy się.
Dobra.
Metro, metro?
A podłożyć wam auto jakieś
metro, metro, metro.
No, metro, metro.
200 mil na godzinę. Jakiś świeżak na rękach?
No, świeżak będzie na rękach. O, teraz tutaj jak pani nosi świeżaka. Żeby jakby co, żeby go nie atakować, on się boi.
Dobra.
Kto?
A co to za świeżak? Co to za świeżak?
Śmietana.
O. No, wygląda jak świeżak.
Tak, tak, tak. Trochę taki budżetowy Dia Garçon, można by powiedzieć.
To tak, to tak.
Ale on takich okularów nie nosi i tak nie celuje. Dobrze, no to tak, tak, jak najbardziej dobrze.
gotowi,
Ej, siwy.
Tak?
Wygogluj sobie taką rybę jak mahi mahi. Ale zobacz, jak ta ryba wygląda.
Jak się go kurwa pisze?
My, a, h, i, my, a, h, i.
A, myślałem, że ten...
Albo czoło.
Ty, co jest? Ona ma czoło! Czat, ta ryba ma kurwa czoło. That's insane.
Koryfena.
Wiążę. O, przejaśniło się. Zajebiście.
Wiąż, wiąż.
Wiążę. O kurwa! Nie gadaj! Nie, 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 nie mów, że Ameryka wjeżdża. Nie, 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 nie mów, że Ameryka wjeżdża. Nie mów mi, że Ameryka wjeżdża i będę miał quick time event. O kurwa! I patrz, udało się, czekaj. <laughs> Ameryka, Ameryka gameplay normalny. Ale będzie spierdolone na szpitalu, stary. Postchamp? Tak. Oj, a ja się nie zabiję? O kurwa. Skręcam. Dobra, jest okej, jest okej. Ty, ja nie gazuję. Czemu to gazuje do przodu? Halo?
Miasto opustoszało, nikogo nie ma.
Miasto opustoszało, ja kurwa lecę jakimś krukiem, człowieku, zaraz się rozbije. Arcade, arcade, pomóż mi, bo zaraz się wypie... tym ptakiem, stary, on gazuje bez powodu. Jedź, jedź, szukaj czarnego kruka. Czarny kruk to ja. Jest i Karbo kurwa Naura. Cześć, Karbo!
Ty kur...
No to nie hamuję, no nie obrażaj mnie, bo sobie też pójdę z miasta. Nie, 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 obrażasz mnie. Niekomfortowo się czuję w mieście.
Kim ja jestem?
Chodź. O kurwa, królik.
A, debilu!
No dawaj na punkt zero.
O kurwa. Nie no, jest tu. Karbo? Dzień dobry. No proszę pana, sytuacja jest następująca. Zamienił się kolega w królika i najechałem na niego oponą i się odmienił i niestety nie żyje. Niestety nie żyje.
Animal Tak, Tutaj.
Animal drink. Niestety nie żyje. Trzeba akt zgonu wypisać.
Ja żyję,
Słyszy pan? Słyszy pan? Pośmiertny dech. Zew do życia.
Siemka, dzięki, że
Szkoda, że niestety nie żyje.
Passat B5, 1,9 TDI Diesel Motor.
Kto pierwszy wyskoczy z samolotu, dostanie $200.
Tysięcy.
Debil, szkoda, że już jest ląd. Co za debile. Myślałem, że wyskoczyło, jak będzie woda. Mam... O kur... Nie chcę tego.
Bronić, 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 Aloro!
O kur... Zamienił się w debila. To są tajemnicze działania. Idź na dach, idź na dach, Karbo.
To w sumie drink wciąż nie działa, jak się zamienił w debila.
Drink bez efektu,
Muszę to zrobić w bardziej imponującym stylu. Rusza Polak.
Jedziemy, jedziemy.
Warunki na skoczni są porównywalne na pewno.
Jedziemy.
Do tego, co miał Matti Dynamiczne wyjście, szuka wiatru.
Kulpi.
Czy daleko leci? Piękny lot i jest!
I chuj wyleciał przed nami!
Nikt mu nie zagrozi! Proszę państwa, ależ forma, ależ skoki!
Ty! O kur... Oj, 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 jest fatalnie! Moja głowa, ała! Jezu, jest giga źle! A! O kur... Panowie! Zaraz zemdleję! Zaraz zemdleję! O kur... Jest giga fatalnie! Dobra, zatrzymaliśmy się, w miarę jest okej.
Bóg się nie raduje, bo to nie kościelny.
Bóg się nie raduje, bo to nie kościelny.
Peterek pokochał Rozalkę. Nie będzie robił niczego, co jest karalne. Bóg się nie
raduje, bo to nie kościelny.
Rozalka też go kocha, choć wie, że jego mama to locha. Już teraz będą się kochać i ich pocałunek powinien każdego usatysfakcjonować.
Bóg się nie raduje, bo to nie kościelny.
2 sekundy.
A jak?
Pasuje do mojego humoru dzisiaj.
Spoko. I pora jesiać!
Kwaśna.